Rynek surowców energetycznych po rosyjskiej inwazji na Ukrainę stanął na głowie. Gaz ziemny jest jednym z tych surowców, które podrożały najmocniej. W dodatku, jako jeden z nielicznych surowców, gaz jest droższy niż tuż po szoku wywołanym wybuchem wojny za naszą wschodnią granicą. Co stoi za wciąż rosnącymi notowaniami gazu ziemnego? Jak obecnie wygląda ten kluczowy dla bezpieczeństwa energetycznego rynek i jakie są jego perspektywy? Gaz ziemny będzie tematem kolejnego odcinka naszej serii Pospekulujmy, której partnerem jest Saxo Bank. Link do naszego partnera znajdziesz w opisie. Zacznijmy od podstawowej kwestii, która jest związana z rynkiem gazu ziemnego i która pozwoli odpowiedzieć na pytanie o to, skąd tak naprawdę biorą się te mocne wzrosty notowań tego surowca. Mianowicie, kto kontroluje rynek gazu ziemnego, które kraje są największymi beneficjentami w tej układance, a które są najbardziej uzależnione energetycznie od dostaw błękitnego paliwa. I raczej dla nikogo nie będzie niespodzianką fakt, że najważniejsze potwierdzone złoża gazu ziemnego znajdują się na terenie Rosji. Według EIA, czyli Amerykańskiej Agencji Informacji Energetycznej, rosyjskie złoża gazu na koniec zeszłego roku wynosiły niecałe 48 tysięcy kilometrów sześciennych, co przy utrzymaniu produkcji na poziomie z 2020 roku hipotetycznie dawałoby możliwość eksploatowania tych złóż jeszcze przez kolejne 75 lat. Bardzo duże złoża gazu ziemnego znajdują się też na Bliskim Wschodzie, gdzie wydobywa się go najczęściej razem z ropą naftową. Złoża ponad 30 tysięcy kilometrów sześciennych gazu znajdują się w Iranie, niecałe 24 tysiące kilometrów sześciennych w Katarze i lekko ponad 15 w Arabii Saudyjskiej. Dopiero na piątym miejscu znajdują się Stany Zjednoczone, których złoża gazu, w tym gazu łupkowego, czyli występującego w skałach, są szacowane na ponad 13 tysięcy kilometrów sześciennych. I od razu trzeba podkreślić jedną rzecz. W przypadku rynku gazu wielkość złóż niekoniecznie przekłada się na wielkość produkcji. Od lat bowiem największym producentem gazu ziemnego są Stany Zjednoczone, mimo tego, że mają kilkukrotnie mniejsze złoża od Rosji. Stany Zjednoczone w zeszłym roku odpowiadały za ponad 23% globalnej produkcji błękitnego paliwa, podczas gdy Rosja wyprodukowała 17,5% gazu ziemnego wydobytego w 2021 roku. Z tym, że Stany Zjednoczone wykorzystują większość wydobytego gazu na własne potrzeby energetyczne, podczas gdy Rosja jest przede wszystkim Eksporterem tego surowca. Sporo oczywiście pozmieniało się po ataku na Ukrainę, ale o tym za chwilę. Do istotnych producentów gazu ziemnego zaliczają się też Iran, Chiny, Katar czy Kanada. Szczególnie ciekawy jest przypadek Chin, które od lat najmocniej zwiększają wydobycie. W ciągu ostatniej dekady produkcja gazu w Chinach wzrosła dwukrotnie i w zeszłym roku odpowiadały one za ponad 5% globalnej podaży. Największym producentem gazu ziemnego w Europie jest Norwegia, która w zeszłym roku odpowiadała za prawie 3% globalnego wydobycia i to dawało jej 9. miejsce na świecie. Mimo tego, że potwierdzone złoża surowca w tym kraju są dopiero na 21. miejscu pod względem wielkości. Wiesz już, kto ma największe złoża gazu i kto najefektywniej je wykorzystuje, więc teraz czas opowiedzieć więcej o tym, kto sprzedaje i kto ten gaz ziemny kupuje. Od lat największym globalnym eksporterem gazu ziemnego jest Rosja. W zeszłym roku sprzedała za granicę ponad 240 miliardów metrów sześciennych gazu, z czego ponad 200 miliardów za pośrednictwem gazociągów, głównie do Europy i znacznie mniej do Azji. A niecałe 40 miliardów metrów sześciennych jako gaz skroplony. Gaz skroplony LNG to jest ten, który jest schłodzony do ponad minus 160 stopni, dzięki czemu zmniejsza się jego objętość o mniej więcej 600 razy. Taki gaz transportowany jest głównie drogą morską. Rosja jest wyjątkowo ważnym graczem na tym rynku, szczególnie z perspektywy Europy, bo rosyjski Gazprom jeszcze w zeszłym roku odpowiadał za około 40% gazu ziemnego wykorzystywanego w całej Europie. Co więcej, zarówno Niemcy, jak i Włochy aż do ataku Rosji na Ukrainę sprowadzały mniej więcej połowę gazu ziemnego właśnie z Rosji. I Polska nie jest pod tym względem lepsza, bo w 2021 roku Gazprom dostarczył prawie 60% gazu ziemnego sprowadzonego do naszego kraju. Chociaż jeszcze do niedawna istniały i kraje całkowicie uzależnione od importu rosyjskiego gazu, takie jak chociażby Łotwa, Słowacja, Estonia czy Czechy. Drugim krajem pod względem eksportu gazu są Stany Zjednoczone i to mimo tego, że sprzedają na zewnątrz tylko niewielką część wyprodukowanego przez siebie surowca. W zeszłym roku eksport wyniósł niecałe 180 miliardów metrów sześciennych, z czego większość drogą morską właśnie jako gaz skroplony, czyli LNG. USA od 2000 roku systematycznie zwiększają eksport gazu, skutecznie ograniczając rosyjską hegemonię na tym rynku, choć chyba nic tak bardzo im nie pomogło jak ostatnie decyzje samego Kremla. Na trzecim miejscu pod względem eksportu znajduje się Katar, który walczy z USA o miano największego eksportera gazu LNG. Natomiast czwartym globalnym eksporterem gazu ziemnego jest Norwegia, która w 2021 roku sprzedała ponad 113 miliardów metrów sześciennych gazu, który trafił praktycznie wyłącznie do krajów Europy za pośrednictwem gazociągów. Tak było w zeszłym roku. No i oczywiście nie trzeba być jakimś szczególnie przenikliwym obserwatorem tego rynku, żeby stwierdzić, że w 2022 roku zaszły na nim ogromne zmiany.
I oczywiście nie mamy jeszcze pełnych, nie mamy oficjalnych danych z rynku gazu ziemnego za dwa ostatnie kwartały, ale już teraz można stwierdzić, że Rosja po raz pierwszy w historii straci pozycję lidera eksportu gazu. W samym okresie styczeń-czerwiec rosyjski Gazprom wyeksportował do krajów tak zwanej dalekiej zagranicy, czyli do Europy bez państw bałtyckich, do Turcji i do Chin, 69 miliardów metrów sześciennych gazu, czyli ponad 30% mniej niż rok wcześniej w tym samym okresie. I to jest naprawdę spory spadek, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę, że Rosja zaczęła zakręcać kurek z gazem europejskim krajom dopiero pod koniec kwietnia. Pierwsze były Polska i Bułgaria. One zostały odcięte od dostaw 27 kwietnia. Natomiast na przełomie maja i czerwca Rosja ograniczyła dostawy gazu do Holandii i do Danii. W połowie czerwca Gazprom całkowicie wstrzymał dostawy do Francji i zredukował o połowę dostawy do Włoch. Natomiast 11 lipca rosyjski Gazprom rozpoczął prace konserwacyjne turbin w gazociągu Nord Stream 1, które rzekomo przedłużyły się przez zachodnie sankcje na Rosję. W ciągu 10 dni Niemcy nie otrzymały od Rosji ani jednego metra sześciennego gazu. Przesył został wznowiony 21 lipca, ale był to przesył, który zresztą wciąż jest utrzymywany z wykorzystaniem 20% przepustowości. Rosja w zasadzie straciła swój najważniejszy rynek zbytu gazu, jakim jest Europa. I jak na razie też nie sprawdza się scenariusz, w którym Rosja miałaby utrzymywać dotychczasowy eksport dzięki Chinom i zarabiać na tym jeszcze więcej przez rosnące ceny, chociażby dlatego, że brakuje sieci przesyłowych. Wprawdzie od aneksji Krymu w 2014 roku budowany jest gazociąg łączący Syberię i Szanghaj, ale on zostanie oddany do użytku nie wcześniej niż w 2024 roku, a jego początkowa przepustowość będzie wynosić zaledwie 10 miliardów metrów sześciennych rocznie, czyli dość niewiele. Z pewnością więc w tym roku to Stany Zjednoczone, które już mocno zwiększyły eksport LNG, staną się największym graczem na rynku gazu ziemnego, co można powiedzieć, że dostały niejako w prezencie od samego Władimira Putina, podobnie też jak blokadę uruchomienia gotowego już gazociągu Nord Stream 2, który Amerykanom był mocno nie w smak. Wiele wskazuje też na to, że Rosja wypadnie z pierwszej trójki eksporterów gazu w 2022 roku. Norwegia stanie się głównym krajem zaopatrującym Europę w gaz. Jeszcze na początku lipca norweski rząd zapewniał, że zwiększy eksport dość minimalnie, no bo nie więcej niż o 8%, czyli do mniej więcej 122 miliardów metrów sześciennych.
gazu ziemnego. Natomiast w połowie sierpnia Niemcy porozumiały się z Norwegią w sprawie zwiększenia produkcji tak, by udało się w tym skrajnie negatywnym scenariuszu całkowicie zrezygnować z rosyjskiego gazu ziemnego. Na tych zawirowaniach zyska też oczywiście Katar, który od rosyjskiej inwazji na Ukrainę zwiększył eksport gazu LNG do Europy i najprawdopodobniej też bez większych problemów wyprzedzi Rosję pod tym względem, przynajmniej w 2022 roku. Jeśli chodzi o ceny europejskiego gazu, w ciągu ostatniego roku wzrosły one o 480%, z poziomu 40 euro do ponad 230 euro za megawattogodzinę i obecnie są wyższe nawet niż tuż po rosyjskim ataku na Ukrainę na początku marca. I oczywiście ceny gazu gwałtownie rosły jeszcze na długo przed wybuchem wojny. Na przykład w grudniu zeszłego roku notowania holenderskich kontraktów Dutch TTF zanotowały chwilowy wzrost do poziomu ponad 180 euro, co wtedy było historycznym szczytem. Tamtejsze wzrosty były spowodowane przede wszystkim rosyjskim szantażem, na który Gazprom mógł sobie wtedy pozwolić w obliczu rekordowo niskich rezerw gazu w Europie. Wszystkie kluczowe magazyny wtedy były zapełnione w mniej niż połowie. Wówczas też dochodziło do czasowego ograniczania, a nawet do wstrzymywania dostaw przez gazociąg Jamał-Europa. No i nie tylko, po to, żeby wymusić certyfikację Nord Stream 2 i przedłużenie umów długoterminowych, między innymi umów z Polską. Obecne wzrosty cen gazu są już oczywiście pokłosiem ograniczenia rosyjskiej podaży i szukania alternatyw, na co dodatkowo nałożyły się warunki atmosferyczne. Przede wszystkim upalne lato, które dodatkowo zwiększa popyt na energię i co za tym idzie niski stan rzek, w tym przede wszystkim Renu, który utrudnia transport paliw, czyli dodatkowo jeszcze ogranicza tę zmniejszoną podaż. Do tego Rosja wciąż dba o to, żeby notowania gazu nie spadały, między innymi zmniejszając przesył gazociągu Nord Stream 1 do 20%, czekając na naprawioną już turbinę, która utknęła w tranzycie, no i też która stała się pretekstem do przykręcenia kurka z gazem przez Moskwę. O tym, jakie perspektywy dla rynku gazu ziemnego i jak uzyskać na niego ekspozycję, opowie Dawid.
Najwyższa pora, żeby fundamenty tego rynku, którymi podzielił się z nami Darek, przerzucić na aspekty inwestycyjne, tudzież spekulacyjnie. Generalnie ekspozycję na gaz ziemny uzyskać możemy za pomocą akcji, ETF-ów, kontraktów terminowych oraz kontraktów różnicowych CFD. Dla każdego coś miłego i oczywiście instrumenty możemy dobrać dla osób inwestujących z dłuższym horyzontem czasowym, wtedy lepsze okazać mogą się akcje oraz ETF, a także dla tych, którzy lubią podejmować większe ryzyko i generalnie spekulować. Wtedy oczywiście w grę wchodzić będą przede wszystkim kontrakty CFD dla osób z mniejszym portfelem oraz kontrakty terminowe, które zarazem stanowić będą instrument bazowy dla kontraktów różnicowych. Jeżeli nie wiesz, jak działają CFD-ki, kontrakty terminowe, ETF-y, no to koniecznie wbijaj do nas na playlistę i już teraz możesz cieszyć się solidną dawką darmowej wiedzy. Nasze rozważania, i wróćmy teraz do gazu ziemnego i ekspozycją na ten surowiec, rozpoczniemy od akcji. Generalnie mamy spółki zajmujące się wydobyciem, przetwórstwem oraz dystrybucją i większą korelację w stosunku do cen gazu wykazują oczywiście te spółki wydobywcze i trzeba od razu podkreślić, że w zasadzie od momentu pandemii zmienność na tych walorach jest naprawdę spora. Jeszcze na początku tego roku, gdy mówilibyśmy o spółkach dających nam ekspozycję na gaz ziemny, padłyby takie nazwy jak Gazprom, czyli największa na świecie spółka gazowa, której dużym atutem była wypłacana dywidenda, oraz Rosnieft, która jest spółką energetyczną zajmującą się nie tylko gazem ziemnym, ale również ropą naftową. Sytuacja jednak się zmieniła i od momentu inwazji Rosji na Ukrainę spółki rosyjskie powinniśmy omijać naprawdę szerokim łukiem. Zresztą mało podmiotów taką ekspozycję będzie nam w stanie dać. Wcześniej przede wszystkim ekspozycję na te spółki dawały nam ADR-y, ale marcowe zawieszenie działania giełdy w Rosji, następnie dyskusyjne wznowienie i do tego kwestie moralne spowodowały, że instrumenty te poznikały z giełdowych parkietów, przynajmniej tych parkietów liczących się. Gdy popatrzymy na sprawę globalnie i pod dywan zamieciemy rosyjskie spółki, to zwrócić uwagę powinniśmy na dwie olbrzymie spółki, takie jak ExxonMobil Corporation. W zasadzie możemy sobie już na tym etapie przeskoczyć do platformy od Saxo Banku, bo tutaj te wszystkie instrumenty, o których będę mówił, będziemy mieć, bo ta ekspozycja, którą daje nam Saxo, jest naprawdę olbrzymia. ExxonMobil Corporation, czyli korporację naftowo-gazową z siedzibą w Irving w Teksasie, która, uwaga, jest bezpośrednim potomkiem fortuny Johna Rockefellera oraz Standard Oil. I to jest spółka, na którą oczywiście, której akcje możemy kupić, jeżeli chcemy mieć też poniekąd ekspozycję na gaz. Mamy oczywiście equity, czyli mamy akcje notowane na różnych parkietach poprzez m.in. ADR-y, GDR-y oraz giełdę w Stanach Zjednoczonych. Mamy też CFD-ki, no bo też te kontrakty różnicowe, które dają nam dźwignię finansową i ekspozycję na akcje w przypadku Saxo Banku również mamy. My sobie wskoczymy na akcje w Stanach Zjednoczonych, tak żeby tutaj nie było absolutnie żadnej wątpliwości. Tak prezentuje się wykres tej spółki w porównaniu oczywiście do cen gazu ziemnego. Nie mamy tutaj osiągniętych nowych wierzchołków, ale tendencja wzrostowa jest w przypadku tej spółki oczywiście jak najbardziej widoczna, zaznaczona, a dołki to dołki typowo pandemiczne związane z obawami o to, że recesja wywołana m.in. COVID-19 będzie naprawdę dotkliwa, ale od tamtego momentu kurs umocnił się ponad dwukrotnie. Drugą propozycją wielkiej spółki, która daje nam taką ekspozycję na gaz, jest Royal Dutch Shell, czyli angielsko-holenderska firma o globalnym znaczeniu. Główna siedziba tego podmiotu znajduje się w Holandii. 2 lata temu podmiot ten był piątym pod kątem przychodów przedsiębiorstwem na świecie. Tak jest. Natomiast jeżeli popatrzymy na to, jak kształtuje się wielkość tej firmy i gdzie ona ma siedzibę, to jest to największa na świecie firma, która nie ma siedziby w Chinach lub w Stanach Zjednoczonych. I to naprawdę brzmi kuriozalnie. Podobnie jak Gazprom i Rosnieft, Shell prowadzi działalność w wszystkich obszarach przemysłu gazowego, w tym zakresie poszukiwania, wydobycia, rafinacji, transportu, dystrybucji, marketingu, petrochemii oraz wytwarzania energii. Shell jest aktywny w dziedzinie energii odnawialnej, biopaliw i wodoru, dlatego nie może nas dziwić to, że tutaj akcje tej spółki oczywiście zachowują się bardzo podobnie do ExxonMobil, natomiast w przypadku już Shella czy w porównaniu do gazu ziemnego, tutaj nie mówimy jeszcze o tych najwyższych poziomach cenowych w historii. Jeżeli chodzi o akcje, to ekspozycję uzyskamy również przez spółki z sektora gazu ziemnego, takie jak Chevron, Hess Corporation, Contango Oil and Gas Corporation, NiSource, ONEOK Corp, Pembina Pipeline, UGI Corporation, MOL, a z polskich zdecydowanie największy PGNiG. Mamy takie podmioty jak Unimot, Ekopol, Onico, Serinus Energy. To są spółki, które poniekąd zajmują się też dystrybucją tego surowca. No i generalnie wymieniłem tutaj tylko wycinek tej branży, bo gdybym chciał mówić ją dokładnie, to jest to materiał na książkę, a nie na kilkunastominutowy odcinek na YouTubie. Dla osób, które nie chcą przebijać się przez raporty finansowe, Pozostaje opcja funduszy pasywnych typu ETF, mamy też ETN czy ETC. I tutaj mamy dwie opcje wyboru, jeżeli popatrzymy na to, jaki kształt mamy danego funduszu, bo mamy te ETF-y, które dają nam ekspozycję na spółki akcyjne z branży i tutaj mamy na przykład iShares Stoxx Europe 600 Oil and Gas albo Share Oil and Gas Exploration and Production. To jest jedna opcja, albo te, które śledzą ruchy cen samego gazu ziemnego i tutaj dobrym przykładem będzie Wisdom Tree Natural Gas i możemy sobie ten Wisdom Tree Natural Gas wrzucić na wykres, bo czemu by nie? Mamy tutaj ten ETF i jak popatrzymy na wykresy w porównaniu do ExxonMobil czy do Shella, tu już najwyższe poziomy w historii w ostatniej dekadzie, no jeszcze nie, no mamy tutaj wyższy poziom 0,004 i mamy tak naprawdę, jak popatrzymy, oddalimy sobie, jak to się kształtowało od początku roku, no to pytanie, czy to rzeczywiście nie jest dobry moment na jakieś długoterminowe pozycje, bo w ujęciu krótkoterminowym, gdy popatrzymy tylko na wycinek ostatnich 2 lat, to sytuacja wydaje się być mega, mega tania. Ekspozycja na gaz i samo śledzenie cen gazu ziemnego oczywiście sprowadza się do kontraktów terminowych, które stanowią bazę pod kontrakty CFD, co jest absolutnie naturalne. W przypadku Europy, bo to Europa dla nas jest bardziej wyznacznikiem, jeżeli później mamy przekładać sobie to na ceny gazu w Polsce i na towarową giełdę w Polsce. W przypadku Europy zerknąć powinniśmy na giełdę w Holandii i na kontrakty Dutch TTF Gas. I tutaj sobie możemy przejść i wrzucić wykres tych kontraktów, bo one będą dla nas wyznacznikiem. Mamy Dutch TTF Gas w ujęciu miesięcznym. I tutaj oczywiście najbardziej widać wpływ sytuacji inwazji Rosji na Ukrainę. Mamy kontrakty, które notowane są nie w sposób ciągły, dlatego te notowania widzimy tylko i wyłącznie do okresu początku danego kontraktu terminowego, więc musielibyśmy sobie przeskakiwać, ale zaraz spokojnie przeskoczymy sobie na CFD-ka, który najczęściej jest w formie continuous, czyli w formie ciągłej, gdzie rolowania odbywają się automatycznie i dokonywane są przez brokera. Natomiast tutaj oczywiście z tej perspektywy widzimy, że sytuacja absolutnie fajna nie jest i ceny gazu zaczynają nam z powrotem stwarzać duże, ale to naprawdę duże problemy. I drugim kontraktem terminowym, na który musimy popatrzeć, jeżeli chodzi o gaz ziemny, To kontrakt terminowy z giełdy NYMEX, czyli ze Stanów Zjednoczonych i to najczęściej właśnie ten kontrakt terminowy, jak sobie wpiszemy Natural Gas, czy na jakiejkolwiek innej platformie będziemy szukać ekspozycji na gaz ziemny w tej formie ciągłej, to będzie nam wyskakiwał przede wszystkim ten kontrakt terminowy jako instrument bazowy ze Stanów Zjednoczonych, a nie ten z Holandii i to w pewnym stopniu może być problematyczne. Mamy też takie instrumenty, jak tutaj popatrzymy sobie UK Gas Oil w formie ciągłej. Dopiszę sobie continuous, czyli w tej formie ciągłej, żebyśmy zobaczyli już ten gaz ziemny, na który w zasadzie, gdy mówimy o gazie ziemnym, o notowaniach gazu ziemnego, no to o nim myślimy. I z perspektywy oczywiście takiej bardziej długoterminowej, przeskoczmy sobie w Saxo Banku do platformy bardziej zaawansowanej w Stanach Zjednoczonych, no to widzimy, że ceny gazu ziemnego w Stanach Zjednoczonych w tym ujęciu terminowym są najwyższe od ponad dekady, a w XXI wieku dwa razy mieliśmy tylko wyższe ceny i wyższe związane też przede wszystkim z tym, jak kształtowała się branża gazu i wydobycia z łupek gazu ziemnego, ale to zostawmy. Natomiast tu jest jasne, że przestrzeń do ewentualnego umocnienia się pod kątem tego, jak kształtowały się w ujęciu historycznym ceny, jak najbardziej jest. Lada moment mierzyć się będziemy z największą i najwyższą ceną od dekady, jeżeli chodzi o to, jak kształtuje się cena gazu ziemnego. I tu oczywiście pytanie jest do ciebie, jak cena gazu ziemnego może się kształtować w przyszłości? Czy uważasz, że wybijemy ten wierzchołek i czeka nas rajd w górę, czy raczej będzie to i to, co jest teraz, to jest absolutne maksimum i rynek wyżej już nie pójdzie? Pisz koniecznie w komentarzu. Partnerem tej serii jest Saxo Bank. Link do partnera znajduje się w opisie i tam ogromną ekspozycję na spółki, na ETF, na kontrakty terminowe bez problemu na gaz ziemny uzyskamy. Udanych inwestycji.